Dobra, jaka Florida? Dzisiaj musimy pogadać o XDefiant nowej aktualizacji, której zrobili z levelingiem, bo powiem totalnie, że jest no do dupy. Jak miałeś set level na broni przed aktualizacją, to teraz masz 116 poziom i połowa, bo jeszcze nie grałem nigdy tą bronią. Nie jest to nic ciekawego, przez to, że musi bić aż 200 level, żeby bić golda teraz. Tak powiemy, że jakbym nie bił golda, no to muszę teraz bić golda na MP7, tak chcę. I muszę aż grindować 200 leveli. I czy mi się to za bardzo podoba? Nie, nie podoba mi się, przez to, że to jest takie na chama dodane te levele, tak czuć, na serio, że tak wiesz, było to ustalone już, wiesz, była premiera gry, ustalone było wszystko, że bam, od tego, tego będziesz miał, co nie, że 100. level to jest gold camo. To oni nie powinni zmieniać, bo na początku każdy myślał, że to będzie, że wiesz, 100. poziom zostawią, tylko troszeczkę pomogą z XP, co nie, bo na serio XP to było no, ciężko do wbicia. Musiałeś grindować i tak i tak, ale teraz jak musisz 200 wbić i troszeczkę więcej tam XP dodali, ale i tak i tak musisz prawie tyle samo grindować. Zamiast setnego levela to 200. No ciężko, na serio. Jak powiemy, jesteś takim casual playerem, takim co dopiero tak wiesz, no nie gra tak no life i nie jest aż taki dobry, no to ty miałeś nawet setnym levelu nawet ciężko wbić. A jak na 200 wbić level, to kurde, jeszcze będziesz miał ciężej. To kurde będziesz musiał na serio grindować tyle meczy, żeby wbić tylko jedną broń na golda, co nie? Ja rozumiem, że wiesz, po to to jest, żeby, bo jest mało broni w tej grze, wiesz, i oni chcą, wiesz, tak zrobić, to wiesz, żeby był dłuższy takie coś, ale i tak, i tak, jak był 100. poziom, to i tak, i tak było ciężko. Nie będę kłamał, było bardzo ciężko. Nawet, kurde, ja grałem, no nie będę gadał, że grałem w tą grę bardzo długo, ale no sporawo grałem w tą grę i tylko wbiłem na dwóch broniach z tego, golda, co nie? I to było takie, jeszcze na double XP, co nie? Na double XP, na te weekly i później jeszcze plus double XP, które ja odpalałem. I tylko wbijam na dwóch broniach, przez to, że to jest takie długo się wbija. No i wiesz, ja nie mam z tym problemu, że to się długo wbija, ale ja bym zrobił takie coś, że nie wiem, zostawiliby ten 100. poziom, tylko by, wiesz, mogli dodać ten 200. poziom, tylko by to musieli zrobić tak, o. Ja sobie pomyślałem, żeby zostawić tego golda na 100. level, ale później, nie wiem, za 125 poziom następne jakieś camo mastery, że wiesz, jakieś, nie wiem, inne camo. Później za 150 poziom inne camo. I później za 200 poziom to było te właśnie camo mastery, co pokazywali w trailerze, czy tam, no, w teaserze. I to by było, mi się wydaje, że o wiele lepsze do zrobienia, bo to by było wtedy takie, wiesz, nie by były takie puste levele, bo teraz to tylko grasz po to, żeby mieć jakieś levele puste, co w ogóle, no nic nie odblokujesz. To jest, wiesz, oni tam gadają, że to zrobili przez to, żeby jak najszybciej odblokować te attachments, co nie? Nie wiem, ja żadnego problemu nie widziałem z attachments, na serio, nie będę kłamał, jakoś ja nie miałem z tym problemu, że nie miałem każdego attachment od razu, jakoś chyba o to chodzi w tej grze, żeby sobie pograć, żeby sobie powijać to, co nie? A nie tak, że od razu dostajesz. Ja rozumiem, że wiesz, Że oni to po to robią, żeby to było dłużej, dłużej. Ale to teraz to tak rozdłużyli, że to za długo. Muszą to na serio coś zrobić innego, że tak jak gadałem, że na 125 poziom jakoś camo, jakieś za 150 i za 200, może jakieś camo mastery, co nie, w pierwszym sezonie. Żeby coś było przynajmniej, ludzie chcieli grindować, co nie, bo jak tak teraz, na serio, straciłem motywację w ogóle, co nie, do grindowania camo mastery, bo na serio, jak było przed aktualizacją, nie chciało mi się, a teraz tym bardziej mi się nie chce, bo jakoś tak, no, grindować tyle leveli, żeby kurde, nawet nie wiem, jak to się dostaje, co nie, bo mogę teraz grindować te wszystkie bronie, co nie wbiję na każdą broń 200 poziom, nigdy w życiu tego nie zrobię, co nie tak szybko, ale powiemy, że zrobię, co nie, przed sezonem pierwszym, później dodadzą camo mastery, a później się dowiemy, że nie będziesz chciał w ogóle wbijać tego gold camo, co nie, na każdą broń. No i wtedy to będzie takie, no, zmarnowane czasu, co nie, bo jakoś tak mnie to nie obchodzi, żeby dostać na każdą broń gold camo, bo jakoś ja lubię camo mastery, co nie, ja jestem bardzo dużym fanem, ja lubię sobie grindować tak jak w Call of Duty, bardzo tam szybko wbiłem, tak w Modern Warfare trójce chyba tam w 3 miesiące biłem, tak około. No bardzo szybko biłem, bo to było bardzo szybkie i bardzo, bardzo fajnie się grało, co nie? Ja tam nie gadam, że było takie bardzo satisfying, ale przynajmniej było coś takiego, że wiesz, miałem ochotę dziennie wbijać i grać w to, co nie? A teraz tak XDefiant, no nie mam aż takiego chęci, że wiesz, o sobie wbiję tam, nie wiem, pogrinduję takie rzeczy, no jakoś tak nie czuję tej takiej satysfakcji, tak, że tak, nie wiem, tej, no tak jak gadam, no te puste, za bardzo pustych leveli jest, tak wiesz, grindujesz tylko po to, żeby, no nie ma nic w ogóle, żeby grindować, nie ma nic. Dawaj Martel, pięknie. I jakoś nie ma w ogóle tego pociągnięcia, bo tak jak FaZe Jeff dobrze powiedział, że to jest tak jak wchodzisz na górę, co nie, tam wiesz, wbiłeś tam gold camo, tam już kurde myślałeś przed aktualizacją, że bam, jesteś na szczycie góry, tam jesteś na maksymalnie, a później ci się kurde te chmury ci się chowają, a tam kurde bam, jeszcze masz 50% więcej kurde do góry, aby być na szczycie, to takie, no to było dowalone, jak ja to usłyszałem, to mnie tak rozwaliło. No bo to jest taka na serio, tak kurde, na początku było ciężko, musiałeś kurde na serio, to była jak praca, co nie? Kurde, grindowałeś jak to na pracy było, a teraz jeszcze bardziej musi grindować. Kiedyś było tam, że tam chyba z 2 levele, co się dostawało, co mecz, tak około, jak byłeś dobry, co nie? Jak tak miałeś tak stabilne kille, to wbijałeś tak dwa levele, a teraz to wbijasz 3 levele. No to powiem tak, duża różnica nie jest, ale z levelem jest. No, 200 musisz bić, żeby dostać jakieś gold camo. Mi się wydaje, że najpierw by lepiej zrobili to, żeby tylko dodali tam, wiesz, ułatwili ci wbić tego gold camo tak jak kiedyś było, że na setnym poziomie, tylko żeby, nie wiem, dali ci, nie wiem, o boosta lepszego, co nie? Że jakoś tak o wiele łatwiej by się wbijało. To by było o wiele lepiej niż teraz. Ale te! Myślałem, że zrobiłem triple killa tak o. No i tak na serio zniechęciło mnie do tego camo mastery, bo tak Nie wiem, jakoś tak nie mam takiego progresu, tak poza serio tak w Call of Duty. No wiesz, to jest takie ciężkie porównanie, bo to są totalnie różne gry, ale to wiesz, to jest taka inspirowana, o, od Call of Duty gra, ale to tak powiemy, że tak w Call of Duty, tak sobie gram, to bardzo fajnie było, może to nie były najlepsze wyzwania tam, wiesz, powiemy, że zabij 10 ludzi przez ścianę, co nie, to nie było najlepsze satisfying kurde, wyzwania, ale były przynajmniej jakieś wyzwania, co nie? Przynajmniej miałem jakiś fun, żeby robić te wyzwania, bo tutaj to tak grindować tylko, żeby level i tak jak ludzie gadają, że to są takie puste levele, że tak tylko grindujesz po to, żeby. No na serio nie wiem, po co grindujesz, bo to kurde tylko wbijesz level i nic nie dostajesz, co nie? Potem jak bijesz, powiemy, każdy attachment, już tam nie wiem, który potrzebujesz tam 40 poziom i już masz każdy attachment wbity, masz swoją klasę, no to później tam 60 poziomów musisz grindować tylko tak o, żeby wbić sobie gold camo. Ale triple killa zrobiłem pięknego. No i to jest na serio chyba wszystko to, co chciałem powiedzieć. O, jeszcze byłem MVP. Pięknie mi się wydaje. Ile miałem killi? Miałem 2 KD. Fajnie tam chłop biegnie sobie. Uf, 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 uf. Miałem 45 killi, what the fuck? No to to jest na serio chyba wszystko. Możecie dać w komentarzach, co sądzicie o tej aktualizacji, takie rzeczy, co oni powinni zrobić zamiast tego, że to jest takie puste levele, bo na serio to są bardzo puste levele.